Jestem przed kościołem i klasztorem Ojców Paulinów na Skałce w Krakowie. Tu widać jest remont jednej wieży, a tu jest to cudowne źródło świętego Stanisława o bardzo zdrowej, energetyzującej, mineralizującej wodzie. Prawda? A tu mamy specjalną wystawę Wstańcie, chodźmy o pielgrzymce Jana Pawła I do Polski. No i tu można też, prawda, te migawki oglądnąć w Krakowie, w Warszawie, że był w różnych miejscach, w Kalwarii, w Gnieźnie, prawda, w Krakowie, w Częstochowie. Są migawki ze wszystkich miast, że był w Auschwitz, prawda? No tu w Krakowie to oczywiste, w Nowym Targu. No i tu jest jeszcze, jak komentowały różne światowe agencje i pisma tutaj papieża, prawda? Spotkanie na rynku wadowickim papieża. A tu jest jego pomnik, tablica ogłoszeń, krzyż, piękne drzewa. I tu jest główna fasada tegoż kościoła Ojców Paulinów na Skałce. I tu z tyłu się mieści ich seminarium duchowne. Tam mają ogród za tym murem, a tu jest właśnie ta fasada z jedną wieżą odnawianą i tutaj widać, że jest właśnie krypta grób zasłużonych, otwarty już w 1800 chyba 80 roku, prawda? I tutaj można zwiedzać, bo tu jest wielu wybitnych Polaków, pisarzy, artystów i zasłużonych ludzi. Więc taka mini migawka tutaj się pali przy Janie Pawle. I jeszcze raz tylko rzut oka na tą figurę świętego Stanisława przy cudownym źródle, które naprawdę jest bardzo zdrowe i wzmacniające. Amen.